Przyszedł do naszej y, ścianki Być Mężczyzną na forum gen kropka p l Jakub Wiech, który jest y, dziennikarzem zajmującym się głównie energetyką. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy oglądałeś może Ucho Prezesa?
Nie. Znaczy, może tak, o, poszczególne odcinki, całości, całości nie.
A szkoda. <laughs> To w pierwszej serii był tam taki odcinek, że do y, prezesa przychodzi y, premier Mateusz, y, który zaczyna opowiadać swoją wizję przyszłości na temat elektrycznych samochodów, na temat biopaliw i tak dalej, a prezes go tam stopuje i przedstawia mu swoją wizję, że węgiel, górnictwo, kopalnie, tradycyjne wartości. Więc teraz pytanie, czy są faktycznie jakieś źródła energii, które są tradycyjne i które są, hmm, bym powiedział, takie męskie, szorstkie?
Tradycyjne? Oczywiście. Wiatr, bo przecież nauczy, nauczyliśmy się z niego korzystać już bardzo, bardzo dawno temu. Umożliwił na przykład odkrycia geograficzne dzięki napędzaniu statków. Słońce, które jest największym źródłem energii na Ziemi, to i sprawia, że żyjemy w ogóle jako, jako gatunek. To oczywiście trochę tak pół żartem, pół serio. Natomiast z perspektywy polskiego konserwatysty zdaję sobie sprawę, że jako tradycyjne źródła energii uważamy te źródła bardzo emisyjne, czyli przede wszystkim węgiel kamienny oraz brunatny, co jest krzywdzące z punktu widzenia, powiedzmy, dbania o interesy państwa. Natomiast, żeby wyjść z tego paradygmatu trochę w inną stronę i żeby o źródłach energii mówić w sposób konserwatywny, ale jednak też obudowany na pewnej nowoczesnej wizji transformacji, to warto pamiętać, że konserwatyzm to moim zdaniem taki pewien pogląd, który identyfikuje wartości, instytucje, dobra czy relacje, które uważa za szczególnie cenne i które są warte obrony. Natomiast to wszystko, co jest dookoła nich, jest czymś wtórnym i to już się może zmieniać. Warto, żeby zachować te poszczególne punkty, które, które mamy na mapie. I z tego punktu widzenia, na przykład, jeżeli sobie zidentyfikujemy taką konserwatywną wartość jak wspólnota, bo chyba nikt nie będzie na prawicy negował, że wspólnota jest wartością konserwatywną, to to, czy ona będzie zasilana węglem, czy energią jądrową, nie, chyba niekoniecznie powinno mieć znaczenie. Natomiast wiemy, że dalsze zasilanie węglem może spowodować, iż ta wspólnota się rozpadnie, bo będzie doświadczona kryzysem klimatycznym i związanym z nim kryzysem gospodarczym.
Z drugiej strony, jak są kryzysy, to wspólnota jednak y, zwiększa swoje więzi i pogłębia relacje, dlatego że musi się zjednoczyć po to, żeby y, walczyć, w sensie...
Pod warunkiem, że ten kryzys nie przyrośnie wspólnoty, bo w historii świata mamy już wiele przykładów kultur, cywilizacji, które po prostu ugięły się pod ciężarem naturalnie zachodzących zmian klimatu. To zazwyczaj działo się na płaszczyźnie kilkudziesięciu, kilkuset lat czasami, ale było dosyć podobne w tych wszystkich przypadkach, to znaczy zaczynało się od zaburzeń na tle gospodarki żywnościowej. I kiedy wspólnoty doświadczały niedoborów żywności, to jednak nie tworzyły się tam dodatkowe więzy, tylko wręcz przeciwnie. Rozpoczynały się walki o te zasoby, które były jeszcze dostępne. Walki często na podłożu klasowym, na podłożu warstwowym w społeczeństwach. I tak na przykład miało miejsce w Ameryce Południowej.
gdzie w, w kultury upadały właśnie ze względu na związane z suszą zaburzenia żywnościowe, ale też Imperium Rzymskie poniekąd zostało jakby pchnięte na krawędź upadku, między innymi właśnie za sprawą czynników klimatycznych, które wywołały niedobór żywności, wzrost cen i też głębokie niepokoje wewnętrzne w tym ogromnym państwie. Także widzimy, że są pewne kryzysy, które przerastają wspólnoty i które nie doprowadzają wcale do łączenia się w silniejsze, jeszcze bardziej zespolone ze sobą grupy, tylko wręcz przeciwnie, są destabilizujące i powodują implozję tych organizmów.
Mamy w społeczeństwie takie e, tradycyjne grupy, które e, przechowują pewien, e, pewien etos, e, pewną też kulturę, to znaczy mamy na przykład wojsko, tak? Mamy e, pewien jakiś ideał żołnierza, mamy, wie-, wiemy, że jest jakiś taki e, mit e, więzi, przyjaźni męskich, która powstaje w wojsku, mamy e, strażaków, tak? E, I mamy także taką grupę, którą są górnicy, którzy mają swoje święta, mają swoje tradycje, mundury i tak dalej. I czy przypadkiem odejście od e, węgla nie wiązałoby się z utratą w jakiś sposób naszej kultury, przynajmniej w tej części Polski, gdzie ten węgiel jest wydobywany?
Cóż, no, odejście od kawalerii konnej w wojsku nie spowodowało, że upadła kultura ułańska, czy, czy mity związane z, z tą, powiedzmy, kozietulszczyzną, tak? Natomiast oczywiście transformacja energetyczna, która polega między innymi na odchodzeniu od węgla, może spowodować, że kultura górnicza zostanie nadszarpnięta, ale powinniśmy działać, żeby tego uniknąć. Mamy przy, przykłady państw europejskich, które przeprowadziły swoją transformację w ten sposób, żeby zachować te unikalne wartości, jakimi bez wątpienia są tradycje górnicze, czy szerzej mówiąc kultura górnicza. Tak się stało na przykład w Niemczech, gdzie już od pięciu lat nie wydobywa się węgla kamiennego, ale cały czas pielęgnuje się tradycje gmin górniczych, szerzej mówiąc historię tych regionów wydobywczych. To zostało ukształtowane w bardzo przemyślany sposób dzięki pewnym mechanizmom wkomponowanym w transformację. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy to powtórzyli w Polsce.
To w takim razie ostatnie pytanie, jakbyś mógł skierować do naszych widzów yy, słowa, co yy, uważasz, że chłopacy, którzy teraz wchodzą w jakiś okres dorosłości, tak, którzy chcą się stać mężczyznami, jakie mógłbyś skierować do nich słowa, jakieś swoje przemyślenie, mądrą radę?
Bądźcie dzielni, bądźcie silni, bo wchodzimy w czasy głębokich zawirowań, w czasy niepewne, w czasy, gdzie ta transformacja, o której mówimy, będzie tylko częścią zmieniającej się rzeczywistości, bo ona się zmienia już na naszych oczach. Widzimy, że pewne rzeczy, które uważaliśmy za względnie trwały fundament, jak na przykład bezpieczeństwo Europy i brak wojen w Europie, już nie istnieją jako takie. Więc trzeba być silnym, trzeba być zdecydowanym, trzeba być też osobą, która ma pewną, pewną paletę zidentyfikowanych wartości, których chce bronić. I bronić tych wartości właśnie za pomocą swojej siły i zdecydowania.
Dziękuję bardzo.
Służę.